Witam wszystkich bardzo serdecznie, ponieważ nastąpił ten gorący okres rozliczania deklaracji podatkowych za poprzedni rok, postanowiliśmy przygotować krótki wykład na temat tego, jak wypełnić PIT-y. I w pierwszej kolejności zajmiemy się wypełnieniem deklaracji PIT-37 za rok 2016. Przypomnę, że ten typ PIT-u dotyczy osób, które otrzymują wynagrodzenia ze stosunku pracy, czyli głównie z umowy o pracę, z umów zlecenie czy z umów o dzieło, z tytułu emerytur, świadczeń przedemerytalnych. Właściwie wszystkie typy źródeł dochodów, które powinny znaleźć się na PIT-37, zostały wymienione na pierwszej stronie tej deklaracji podatkowej. Żeby pokazać Wam, jak wypełnić taki PIT-37, posłużę się oczywiście przykładem i spojrzymy sobie na taki przykład pana Jana Kowalskiego, który otrzymał już od swojego pracodawcy PIT-11 pod koniec lutego. Przypomnę, jeżeli jesteście zatrudnieni na umowę o pracę, umowę o dzieło czy umowę zlecenie, bo to są te najbardziej typowe źródła dochodu wykazywane w PIT-37, to do końca lutego powinniście otrzymać od swojego pracodawcy PIT-11, na którym właśnie zostaną wykazane źródła dochodu, pobrane zaliczki na podatek dochodowy oraz zapłacone składki, czy to społeczne, czy zdrowotne. Ponieważ pan Kowalski otrzymał już ten PIT-11, no to zamierza złożyć deklarację podatkową, w jego przypadku będzie to właśnie PIT-37. Widzimy, że pan Kowalski jest żonaty, ale żona prowadzi działalność gospodarczą, która jest rozliczana liniowo, czyli nie na podstawie skali podatkowej 18% i 32%, tylko na podstawie liniowej stawki 19%. W związku z tym pan Kowalski musi rozliczyć podatek ze swoich źródeł dochodu indywidualnie, nie może rozliczać się z małżonką. Tak samo będą rozliczać się osoby, które nie są w związku małżeńskim, które albo nie chcą rozliczać się z małżonkiem czy z małżonką. Mamy tu również informację, że na ten moment rozważamy przypadek, kiedy państwo Kowalscy nie posiadają dzieci. Potem zrobimy sobie drugą wersję, gdzie właśnie będziemy stosować ulgi. Żeby wypełnić ten PIT-37, ja zastosuję standardową deklarację dostępną na stronie internetowej Ministerstwa Finansów. Wiem, że można przy wypełnianiu tych deklaracji skorzystać z gotowych programów. Niektóre są płatne, niektóre bezpłatne. Ja jednak jestem zwolenniczką standardowych formularzy interaktywnych, do których jedynie trzeba zainstalować na swoim komputerze wtyczkę, by móc je potem przesłać do Urzędu Skarbowego, więc jest to dosyć łatwe wypełnianie deklaracji podatkowej, oczywiście pod warunkiem, że wiemy, co gdzie wpisać. I to zamierzam Wam tutaj pokazać. Ze strony Ministerstwa Finansów musicie sobie ściągnąć formularz interaktywny PIT-37.
Oraz zainstalować wtyczkę. O tym, jak zainstalować wtyczkę do Adobe Acrobat Readera, dowiecie się na stronie Ministerstwa Finansów również. Linki do tych informacji podaję pod wykładem, tak byście mogli sobie poinstalować te niezbędne elementy na swoim komputerze. Sam PIT-37 wygląda w ten sposób. Mamy tutaj coś takiego jak rozszerzenie, które możemy wyłączyć. Ono jest potrzebne w sytuacji, kiedy chcemy już wysłać deklarację. Natomiast na ten moment zostawiamy sobie taki widok i będziemy tą deklarację dla pana Jana Kowalskiego wspólnie wypełniać. Zanim przejdziemy do porównania danych z PIT-u 11, który pan Jan Kowalski otrzymał i który za chwilkę Wam pokażę, w pierwszej kolejności wypełnimy pierwszą stronę PIT-u 37. Przy wypełnianiu tej części nie jest nam potrzebny PIT 11, on będzie potrzebny na drugiej stronie tej deklaracji podatkowej. W pierwszej kolejności oczywiście wypełnimy te podstawowe dane, ponieważ nie jest to osoba fizyczna, która nie prowadzi działalności gospodarczej, bo PIT-37 dotyczy właśnie takich osób, to będziemy podawać numer PESEL. Ja tutaj będę miała numer PESEL totalnie przypadkowy, tylko po to, żeby Wam pokazać, jak to wypełniać. Oczywiście ta deklaracja od razu przyczepi się, że jest nieprawidłowa, więc widzicie, że te formularze interaktywne są o tyle fajne, że one automatycznie sprawdzają poprawność pewnych danych. Następnie mamy oczywiście wymienione typy źródeł dochodu, więc możecie sobie sprawdzić, czy na pewno PIT-37 Was dotyczy. Potem mamy wybór sposobu opodatkowania. Ponieważ pan Kowalski nie może rozliczać się z małżonką, zaznaczy pole indywidualnie. Natomiast gdyby pani Kowalska prowadziła działalność gospodarczą na zasadach ogólnych, czyli też według skali podatkowej, to mógłby zaznaczyć, rozliczać się z nią wspólnie i zaznaczyć ten punkt. Punkt trzeci dotyczy tych smutnych sytuacji, kiedy małżonek zmarł w trakcie roku podatkowego, a nadal chcemy się z nim rozliczać, więc ta pozycja trzecia dotyczy takich przypadków. Czwarta osób samotnie wychowujących dzieci. Natomiast siódemka, powiem Wam tylko tak na marginesie, dotyczy nierezydentów. Więc generalnie przeciętnego pana Kowalskiego będą dotyczyć te dwie opcje, indywidualnie czy wspólnie z małżonkiem. Następnie będziemy wybierać miejsce i cel składania zeznania podatkowego. No tu ważny jest nasz adres zamieszkania, bo właściwość Urzędu Skarbowego wybieramy po miejscu zamieszkania i w wyszukiwarkach internetowych można znaleźć, do którego Urzędu Skarbowego należymy. Załóżmy, że pan Kowalski należy do pierwszego Urzędu Skarbowego i taki sobie tutaj wybierzemy. Pierwszy Urząd Skarbowy w Krakowie.
Cel deklaracji to złożenie tego formularza, złożenie deklaracji i wypełniamy szybciutko jego dane, które ja tutaj mam. Oczywiście te dane są również danymi zupełnie przypadkowymi. Na co warto również zwrócić uwagę, to to, że ten formularz interaktywny podkreśla wszystkie pola, które powinniśmy wypełnić. W związku z tym nie trzeba się tutaj zastanawiać, które powinniśmy wypełnić, a które nie. W tym momencie wypełniliśmy wszystkie podstawowe dane dla pana Jana Kowalskiego. Gdyby pan Jan Kowalski rozliczał się z małżonką, no to wypełniałby jeszcze dane małżonki. Oczywiście podając u góry również jej numer PESEL. Teraz przechodzimy do części C, dochody i straty ze źródeł przychodów. I tu potrzebny nam będzie PIT 11 pana Kowalskiego. Aby połączyć PIT 11 z deklaracją PIT-37, wystarczy na deklaracji PIT-37 w tej części C dokładnie przyjrzeć się temu formularzowi interaktywnemu, bo on tak naprawdę podpowiada, co tu powinniśmy uzupełnić. Zobaczmy, mamy na przykład taką informację na PIT 37, należności ze stosunku pracy służbowego, spółdzielczego i z pracy nakładczej, a także zasiłki pieniężne z ubezpieczenia społecznego wypłacone przez zakład pracy. Tutaj, jeżeli najedziemy sobie na komórkę przychodu, to mamy dokładnie podpowiedź, że należy wykazać sumę kwot z pozycji 29 informacji PIT 11. Czyli weźmiemy sobie PIT 11 pana Kowalskiego i na PIT 11 pozycja 29. Widzimy, że ona jest o tej samej nazwie jak w przypadku PIT-u 37. W związku z tym przeniesienie tych informacji do PIT-u 37 jest bardzo proste. Po prostu pod tą samą nazwą pozycji wpisujemy konkretne kwoty, czyli tu przeniesiemy 96 tysięcy złotych. To samo zrobimy z kosztami. Znów, jeżeli podświetlimy, mamy pozycję 30 z PIT-u 11. 1335 zł. I widzimy, co jeszcze nam się podświetla. Podświetlają nam się pobrane zaliczki na podatek dochodowy. Mamy 7692 zł. Czyli zobaczmy. W tej sytuacji wpisaliśmy przychody z PIT-u 11, które dotyczyły należności ze stosunku pracy. Widzimy, że pan Kowalski posiada jeszcze drugie źródło dochodu z działalności wykonywanej osobiście. 10 800 zł. No to patrzymy sobie na PIT 37, czy mamy taką pozycję, pozycję o takiej nazwie. Działalność wykonywana osobiście, czyli możemy wpisać tą kwotę tutaj 10 800 zł. Tak samo przeniesiemy koszty 2152 zł 80 groszy. I pozostała nam jeszcze zaliczka na podatek 716 zł.
W ten sposób wpisaliśmy, jeżeli spojrzymy na PIT 11, wszystkie przychody i wszystkie koszty. Tą linijkę i tą linijkę. Czyli źródła przychodów mamy wpisane do PIT-u 37. Gdyby pan Kowalski posiadał jeszcze inne źródła dochodu, na przykład w ramach PIT-u 8C, to umieściłby je w tej linijce. Czyli oprócz PIT-u 11 musimy brać pod uwagę na przykład PIT 8C. A także w sytuacji, jeżeli otrzymaliśmy na przykład zasiłek opiekuńczy z ZUS-u, PIT 11A. Dlaczego w tych komórkach, jeżeli najedziemy na nie, pojawia się suma kwot, na przykład w przypadku przychodów w pozycji 37, czy kosztów, jeżeli tutaj najedziemy, tak samo jest suma kwot. Gdyby pan Kowalski otrzymał dochody od więcej niż jednego pracodawcy, to przygotowano by mu więcej niż jeden PIT 11. I wtedy PIT-37 stanowiłby sumę tych PIT-ów 11. Czyli na przykład przychody z umowy zlecenie od pierwszego pracodawcy z PIT-u 11 zostałyby zsumowane z przychodami z tytułu umowy zlecenie z PIT-u 11 od drugiego pracodawcy, gdyby na przykład pan Kowalski podpisał dwie umowy zlecenie z dwoma różnymi pracodawcami. Wtedy zostałyby one wykazane w tej pozycji 47 i 48. Dlatego mówimy tutaj o sumie kwot. Czyli w ten sposób wpisaliśmy wszystkie źródła przychodów. Gdyby pan Kowalski rozliczał się z żoną, to to samo zrobiłby dla żony. Poniżej w części D znajdują się odliczenia od dochodu, w pierwszej kolejności składki na ubezpieczenia społeczne. No to szukamy w naszym PIT-ie 11 składek na ubezpieczenia społeczne. Znajdują się one w tej pozycji 13 161 zł i 60 groszy. Wpisujemy w pozycji 99. Gdyby pan Kowalski pracował również za granicą, to mógłby tutaj wpisać zagraniczne składki, które dodalibyśmy do pozycji 99 do tych składek krajowych. W ten sposób mamy obliczony dochód po odliczeniu składek na ubezpieczenia społeczne. Tutaj jeszcze mogłaby nas interesować pozycja odliczenia od dochodu, tak zwane ulgi podatkowe z PIT-O, ale o nich powiemy sobie osobno, bo tak jak Wam wspomniałam, w tym przykładzie zakładamy, że pan Kowalski nie może skorzystać z żadnej ulgi. W takim wypadku w następnej kolejności mamy do rozliczenia odliczenia od podatku, czyli składki na ubezpieczenia zdrowotne. W tej sytuacji bierzemy te składki na ubezpieczenia zdrowotne z PIT-u 11 i one wynoszą, jeżeli sobie tutaj sprawdzimy, 6419 zł 99 groszy.
I tu często pytacie, czy dokładnie ta kwota powinna zostać przepisana z PIT-u 11. Tak, dlatego że pracodawca uwzględnia już tą część składki zdrowotnej, która podlega odliczeniu od podatku. Czyli kwota, która jest wykazana jako składka na ubezpieczenie zdrowotne w PIT-ie 11, to te 7,75%, które my mamy prawo odliczyć od podatku. W związku z tym nie trzeba tej kwoty już w przypadku PIT-u 11 korygować. Tu znów, gdyby pan Kowalski posiadał więcej niż jeden PIT 11, to składki na ubezpieczenia zdrowotne byłyby sumowane z poszczególnych PIT-ów 11 i wpisane w jednej kwocie. Tak samo jak w przypadku składek na ubezpieczenia społeczne, które odliczaliśmy wcześniej. Gdyby wtedy pan Kowalski posiadał więcej niż jeden PIT 11, to te składki na ubezpieczenia społeczne również byłyby ze sobą sumowane z poszczególnych PIT-ów 11. I zobaczmy, co się stało. To jest wszystko, co tak naprawdę z tego PIT-u 11 musimy przenieść do PIT-u 37, zakładając, że pan Kowalski nie korzysta z żadnych ulg, to jest wszystko, co musieliśmy przepisać z PIT-u 11 do PIT-37. I zobaczmy, co się stało. Mamy obliczenie zobowiązania podatkowego. Wychodzi, że pan Kowalski ma do zapłaty prawie 1500 zł. Z czego to wynika? Najprawdopodobniej było tak, że jego dochód do opodatkowania przekroczył pierwszy próg podatkowy, ale to nie zostało wzięte pod uwagę przy kalkulacji zaliczki na podatek dochodowy. W takim wypadku i ta zaliczka pobrana, i ta zaliczka pobrana opierały się o stawkę podatku 18%. Natomiast po zsumowaniu tych przychodów ze sobą wychodzi na to, że on przekroczył próg 32% i dlatego musi dopłacić podatek. Tu często jeszcze pytacie, czy ten formularz ujmuje już kwotę wolną od podatku, czyli to zmniejszenie podatku o kwotę 556 zł i 2 grosze w oparciu o kwotę wolną 3089 zł. Tak, ta kalkulacja jest już tutaj uwzględniona, więc my nie musimy w żadnym z tych kroków korygować podatku do zapłaty o kwotę wolną. Tym sposobem rozliczyliśmy PIT-37. Teraz możemy jeszcze sprawdzić poprawność. Ja tego tutaj nie będę robić, dlatego że wpisałam nieprawidłowe numery PESEL, nieistniejące, ale gdybyście wybrali sprawdź poprawność, to formularz wyrzuca komunikat, że wszystkie pola zostały wypełnione poprawnie i tak byłoby w tej sytuacji, gdyby numer PESEL był prawidłowy. Po sprawdzeniu poprawności możecie wysłać deklarację, oczywiście mając zainstalowaną wtyczkę, o której mówiłam już wcześniej. Ja tu nie będę tego wysyłania prezentować. Nie jest to trudny proces, dlatego że prowadzi nas Instrukcja e-deklaracji krok po kroku przez to, co mamy zrobić. Na końcu musimy podać dane autoryzacyjne, z reguły przychody za poprzedni rok i taki formularz jest wysyłany. Co ważne, o tym, czy wysłaliśmy ten formularz interaktywny z sukcesem do Urzędu Skarbowego, decyduje otrzymanie urzędowego potwierdzenia odbioru. Urzędowe potwierdzenie odbioru generowane jest na stronie ministerstwa w linku, który otrzymacie na koniec tej wiadomości, na podstawie numeru, takiego długiego numeru składającego się z wielu liter, po którym to urzędowe potwierdzenie odbioru jest identyfikowane. I to urzędowe potwierdzenie odbioru zapiszcie sobie u siebie bądź wydrukujcie, żeby mieć dowód na to, że deklaracja faktycznie trafiła do Urzędu Skarbowego. W następnym przykładzie, w następnym filmiku pokażę Wam, co gdyby pan Kowalski chciał skorzystać z jakichś ulg. Z jakich ulg wtedy mógłby korzystać, czyli jakie ulgi mamy dostępne. Omówię z Wami te ulgi, co pozwoli na to, byście mogli zastosować je również w swojej sytuacji. I zobaczymy, czy w takim wypadku pan Kowalski nadal będzie miał podatek do zapłaty, czy może będzie miał nadpłatę podatku, czyli Urząd Skarbowy mu ten podatek zwróci. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę w tej części i zapraszam do kolejnej, w której, tak jak wspomniałam, powiem właśnie o ulgach.